La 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 like and subscribe.
Dobrze w telewizji publicznej płacą i pana stać na tankowanie.
Pan więcej zarabia, bo pan jest przedsiębiorcą, który sprzedaje rosyjskie ogórki, jeżeli pan dobrze pamiętam.
Ale, ale wszyscy Polacy płacili, wszyscy Polacy płacili około złotówki więcej niż e, powinni płacić. Orlen, to jest problem. Orlen nie jest e, spółką Skarbu Państwa w sensie całej e, organizacji. Orlen, e, właściwie Skarb Państwa ma, miał około trzydzieści procent udziału w Orlenie. I Orlen, który owszem,
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I prawo, prawo złotego głosu, nie? Tak. Teraz to, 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 to jest tego. A, przy czym połączenie, przy czym e, ten udział podniósł się w związku z połączeniem Orlenu z P G N I G, żeby nie było.
jest częściowo zarządzany, czy tam cały zarządzany przez Skarb Państwa, przez ministerstwo, ma trzydzieści procent ministerstwo, siedemdziesiąt procent mają inne firmy, prywatne firmy, wielkie korporacje ubezpieczeniowe. On zarabia krocie na Polakach. Płacimy złotówkę więcej niż powinniśmy i wy jesteście szczęśliwi. Kryjecie to, że ktoś okrada Polaków.
I teraz co może, co może się stać? Co może się stać? Dobrej nocy, W Z-ko. Co może się stać w tej pięknej wymianie?
To jest problem. To jest problem.
Panie senatorze, niech pan nam nie zarzuca, że my kryjemy kogoś, kto oszukuje Polaków, bo to jest kłamstwo i to jest oszczerstwo, to po pierwsze. A po drugie, podjeżdża pan na stację benzynową.
To proszę mnie podać do sądu.
Jak już sam pan wspomniał, potrafi pan czytać, bardzo się cieszę, że pan potrafi, ale pan nie potrafi czytać ze zrozumieniem. A to jest klucz. Nie żeby czytać, tylko żeby czytać ze zrozumieniem. Czy rozumie pan, że dzisiaj ceny powinny być droższe o kilkanaście punktów procentowych, a nie są? I pan z tego czyni zarzut?
Ponieważ te ceny były podniesione wcześniej.
Czy roz... Ale tylko skończę, ja panu nie przerywałem. Czy pan rozumie, że benzynę, ropę naftową kupuje się z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, kontraktuje się te paliwo, a to paliwo kilka miesięcy temu było o wiele droższe niż dzisiaj i te ceny z grudnia są odpowiednikiem cen, za które kupowano baryłkę ropy kilka miesięcy wcześniej.
I nagle kilka miesięcy temu kupili taniej.
Pan doskonale to wie.
Ale proszę popatrzeć na marżę Orlenu.
Pan tworzy zarzut, pan czyni zarzut, że paliwo nie jest drogie, czyli chciałby pan, żeby Polacy tankowali po dziesięć złotych i kupowali chleb po trzydzieści złotych.
Nie, nie, ja nie.
Koleś jest fenomenalny, nie? Kurwa, jedzie, jedzie, po, tak maluje trawę na zielono, że, że, że aż się farbą upierdolił, nie?
To nie jest tak, że Orlen zawyżył z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem ceny, a potem jak przyszła korekta, to po prostu nie podnosił dalej. Nie, skądże.
Czego oczekiwał Donald Tusk? To jest pana marzenie, panie senatorze.
Panie redaktorze, nie. Moim, moim marzeniem,
Może pana na to stać, bo pan handluje rosyjskimi ogórkami, za co pan przepraszał. Może pana na to stać, ale Polaków na to nie stać.
nie przepraszałem, nie popełniłem, ale widzę, że pan świetnie zarabia, dostaje pan
I teraz uwaga, co się stanie? Bo nasz, bo nasz pan senator sięgnął do kabury. Co pan senator może mieć w kaburze?
ze Skarbu Państwa, ja tu mam coś dla pana.
Panie senatorze, proszę być poważny, bo się pan przewróci.
Powiem pan, je, jest pan swego rodzaju mędą, proszę bardzo, to jest dla pana.
O matko.
O ludzie.
Panie senatorze, pan się chyba,
Dziękuję.
Jest pan swego rodzaju mędą, to jest ogórek dla pana.
pan się chyba źle czuje.
Zostaw, połóż, połóż ten
Dziękuję, ale zachowujecie się państwo niepoważnie.
Więc bardzo proszę, proszę sobie zabrać swojego ogórka.
Ale proszę we mnie nie rzucać.
Jezu, ale jaka agresja, panie senatorze.
Proszę sobie zabrać swojego ogórka ze sobą.
Zachowuje się pan niepoważnie, jest pan po prostu y, zwykłym y, funkcjonariuszem.
Tak, tak.
Nie chcę pana obrażać tutaj, bo szkoda.
Widzę, panie pośle,
Nie chcę pana obrażać po tym, jak nazwałem pana mędą, nie?
że osiągnął pan poziom dna.
Wychodzę, wychodzę, proszę państwa, dlatego że merytoryka, merytoryka tutaj nie istnieje, a Prawo i Sprawiedliwość i pan pomaga okradać Polaków.
Osiągnął pan poziom dna i ten niestety zapach tutaj czuć. To jest, proszę państwa, zaplanowana akcja przedstawiciela Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Przykro mi. Dziękuję.
Ja rozumiem, że pan podekscytował się zbliżającymi wyborami. Przygotował pan sobie jakąś inscenizację i tylko wyczekiwał pan momentu, panie senatorze, kiedy ta
Ale ten koleś ma taką kurwa, taką mordę, że tak mm, tak ręka, mm, tak mm.
szopka medialna powinna być przez pana tutaj odstawiona. A to jest, proszę państwa, rosyjski ogórek, którym to pan senator Bury handluje, bo jak wiemy, takie rosyjskie ogórki sprowadzał. O czym rozmawialiśmy w programie Strefa Starcia i sam pan przyznał, nawet mówił pan, ile tysięcy złotych pan na tych rosyjskich ogórkach zarobił, chociaż później podobno te środki pan gdzieś dalej przekazał na cele charytatywne pod presją medialną, jak się tylko mogę spodziewać.
To polski ogór, ty ogórze.
No nic, jeżeli takich państwo sobie wybieracie przedstawicieli do parlamentu, w tym wypadku do Senatu, to mogę tylko rozłożyć rękę i powiedzieć ogórek, bo powiedzieć pomidor mi po prostu nie wypada.
Ale śmieszne to było na koniec, nie? Ta, ten senator jest z dwadzieścia pięćdziesiąt. Czy słusznie wyszedł ze studia? Nie, bo to nie ma znaczenia, nie?
Dwie nieskończoności Caroline Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Flawius L W Z K i Janek, dawcy pizzy, Adam Pawłowski, Sakumiak, Rana Fake, Krzysztof Karliński, dawczyni Kawy z Ciastkiem, Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny Kucyk, Intega, B H, Nord Horsigon, Wild, Konrad Warych, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, K T B M trzydzieści dwa oraz Chrysku. Dawczynie kawy, Michał Szedziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Samrian, Adam Klusek, Maciej oraz X L S i wreszcie osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Rumy, Wisto, Pączek, Dobas, Lakadar, Paweł Pawlik, Antyblistner, Inżynier Pilny, Empatii Master trzy tysiące, Splend, Blubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, D F, List, Sylwester, Uba, Adrian Gamidaru, Maciej Dziliński oraz Worewan. Jesteście super, strasznie dobrze, że jesteście i mam nadzieję, że będziemy się widywać więcej, bardziej i w ogóle. Uuuu. Do zobaczenia.